Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Conan Exiles. I moi drodzy, dzisiejszy plan na odcinek jest taki, by stworzyć golema. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. A czy uda mi się to zrobić? Za chwilę się przekonamy. No i tak, jestem w swojej golemowej pracowni. Mm, I co? Mam tutaj, mam tutaj części golema, które udało mi się zdobyć yy, biegając po wioskach, tak? U, pokonałem, pokonałem tych, jak oni się nazywają? Ym, czarnoksiężników, o. I czarnoksiężnicy mieli ze sobą właśnie mm, części golemów, tak? Czyli miałem, mam tutaj tułów, y, kamienny tors strażnika oraz głowę strażnika. Brakuje mi jeszcze rączek i nóżek. <laughs> Mam dwadzieścia cztery kryształki. Mam nadzieję, że nie będzie tego za mało. Zaraz zobaczymy, jak to wychodzi. Gdzie są rączki? Co to jest? Noga. Pięć. Aha, i utwardzony kamień mi jest jeszcze potrzebny. O kurde, ale wiecie co? Żeby utwardzony kamień zrobić, to ja muszę mieć ten. Czekajcie, to było w alchemii, tutaj w alchemii, tak, muszę mieć kociołek, o. Miało być tak fajnie, miałem tak szybciutko sobie tutaj wpaść, zrobić golema i, i po robocie. A to wychodzi na to, że to nie będzie takie łatwe. <laughs> Kociołek postawię tutaj w tym rogu. Będzie się ładnie komponował. Tak, utwardzacz kamienia. Potrzebuję żywicę i włókna roślinne. No dobra, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Myślałem, myślałem, że trochę więcej mi potrzeba jest rzeczy. Ale żywicę gdzieś miałem, tylko powiem wam szczerze... O dobra, włókna roślinne. Zielsko się przyda. To już od razu tutaj wywalę, żeby tego nie nosić. I żywica. Wyciągnę sobie z suszarki żywicę, żeby to jakoś tak szybciej ogarnąć. dwadzieścia siedem sztuk. Podejrzewam, że tego będzie trochę za mało. <clears throat> Więc pójdę sobie trochę nazbieram jeszcze żywicy. W ogóle muszę się opróżnić, bo niedługo stan przeciążenia mnie dopadnie. <laughs> No, po ostatniej wyprawie troszeczkę mi się rzeczy nazbierało. Więc tak. Muszę się na pewno, muszę na pewno wywalić te rzeczy niektóre, które tutaj mam przy sobie.
No i dobra. Mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt sztuk utwardzacza kamieni. Idę zobaczyć, czy, czy coś mi się uda z tego zrobić. Aha, to tylko na jedną, na, na pięćdziesiąt sztuk na jedną to mi starczy. dwieście kamienia. Kurde, nie mam kamieni. Dobra, muszę zobaczyć, co mi konkretnie potrzeba jeszcze, żeby nie biegać tutaj z powrotem. Yy, żelazne wzmocnienie i dwieście kamieni jeszcze. Te kryształki to razu tu wrzucę, żeby też ich nie nosić. Dobra, wszędzie to samo, tak? dziesięć, dziesięć żelaznych wzmocnień. Ja muszę was przeprosić za to, jak mówię, no nie? Najprawdopodobniej niektórzy z was zauważyli, że zacząłem seflenić troszeczkę. Ale to jest spowodowane tym, że mam powiedzmy coś na zasadzie aparata na zęb-, aparatu na zęby w, w swojej jamie ustnej i przez to troszeczkę moja wymowa, że tak powiem, się zniekształciła. No, musicie mi wybaczyć. Niestety nie przeskoczę tego, muszę to nosić, więc, więc tak. No, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Jakby co, to z góry przepraszam za to, że tak to brzmi. Dobra, a teraz lecę po utwardzacze. Znaczy nie po utwardzacze, tylko wzmocnione żelazo, którego nie mam w ogóle żadnego. Masakra. Nie przygotowałem się, moi drodzy, w ogóle do odcinka dzisiaj. Totalnie. Totalnie się nie przygotowałem. Wszystko robię na bieżąco. dziesięć, dwadzieścia. A właśnie ciekawe, czy będę musiał zrobić cztery te, znaczy cztery przedmioty w sensie... Dobra, to by tak. <laughs> Nie zaszkodzi mieć więcej, prawda? Um. I kamień będzie potrzebny jeszcze, tak? Dobra, i kamień do plecaka. No i zostaje mi czekać, żeby się zrobiły wzmocnienia żelazne. I jak to wszystko mi się już wyprodukuje, to biegnę do warsztatu. No i tak w międzyczasie, gdy czekałem na to, żeby mi się zrobiły wzmocnienia żelazne, nakopałem sobie troszeczkę właśnie żelaza, żeby mi się tutaj tworzyło, <clears throat> bo niedługo będzie czas zmienić broń z żelaznej broni na stalową. Tak samo narzędzia. Tak więc tego żelaza mi troszeczkę będzie potrzeba, będę musiał sobie zrobić stal. Yy, żelazne wzmocnienia dwadzieścia cztery. <clears throat> Dobra, na razie wezmę to, co jest, bo to jeszcze troszeczkę potrwa, zanim, zanim się uda to do końca, że tak powiem, się przetworzyć. Spróbuję zrobić cokolwiek z tego, co mam. Czyli tak, stalowe żelazne wzmocnienia.
A, za mało mam tych. Się zastanawiam, dlaczego tylko jedną. A za mało miałem utwa- utwardzacza kamieni. Dobra, mam tu nogę. Znaczy, czy jak włożę nogę, to będzie jedna noga, czy będą dwie nogi? Ale pe- całe życie pewnie jedna. No, tak myślałem, kuźwa. Ho, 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 ho. Tworzę stwora normalnie. Niedługo go ożywimy. Ożywi, ożywi, kurde. Niedługo go, niedługo go ożywi, ożywimy, tak? To chciałem powiedzieć. <laughs> I będziemy mieć wielkiego kamiennego towarzysza. A teraz dopiero wrócę tutaj, jak będę miał naprawdę wszystko. Już wiem, jak to mniej więcej działa, więc przygotuję sobie wszystkie przedmioty i będę go składał, tego potwora wielkiego kamiennego. No i dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że już mi się zrobiło to wszystko. dwadzieścia osiem. Poczekam, żeby mi się do, do trzydziestu tutaj dobiło. Wezmę te wszystkie utwardzacze. trzysta sztuk, jej. Się narobiło. Utwardzacze jest już trzydzieści? Jeszcze chwilka. <clears throat> Chociaż sądzę, że i tak już by starczyło. No ale to nic. Poczekamy chwileczkę. To nie będzie trwało długo. Tutaj mi się przetapia żelazo. Tak, ładnie się przetapia. Na pewno się przyda. No i co? Dobra, mamy trzydzieści. Reszta niech się robi, też się na pewno przyda w przyszłości. Idę, spróbuję zrobić yy, kończyny golema. Dorzucę te przedmioty. Utwardzacz. Wow, utwardzacza to sporo mam. Mm. Czyli tak, jedną nogę jeszcze muszę zrobić. I dwa ramiona. Stwórz dwa. O, nice. Dobra, jedna noga. Teraz chwileczkę trzeba poczekać, żeby się ramiona zrobiły. Hmm, cztery kryształki mi zostało. Dobra, biorę te ręce. Zamontuję golemowi to na jego ciele. No, montuj się. Dlaczego się nie chce zamontować? Noga. Ej. No nie mówcie, że jest prawa i lewa ręka. Albo muszę dorobić miecz. <laughs> Żeby zrobić mu jakiś miecz czy cokolwiek innego, żeby, żeby miał czym machać. Może jest tak, że nie może być golem bez, bez przedmiotu. Dobra, poczekajcie, ja gdzieś miałem chyba jeszcze jakiś mieczyk mi został. Zaraz to wszystko wyeksperymentujemy. Gdzie ja mogłem mieczyk wsadzić? Tutaj pewnie. Um, nie, jednak nie. To pewnie będzie tutaj. Gdzieś go widziałem, na pewno. Na medyjski trochę, kurde, kiszka, nie? Mogę zrobić jakiś fajny miecz? Albo topór?
Albo młot? On też ma mało tych, mało obrażeń robi. Dwuręczny żelazny miecz. Dobra, zrobię ten żelazny miecz. Dwuręczny. Tak eksperymentalnie. Żeby się przekonać, jak ten golem będzie się zachowywał. Dobra, stworzę jeden. To muszę zaprzestać. Dobra. Najprawdopodobniej tego rozebrać później nie będzie można, no nie? Dobra, i teraz dołożę to tutaj. Uda się? Tak, udało się. O kurde, jaki ten miecz jest wielki. No i co teraz muszę zrobić? Aktywuj strażnika. Stwórz. Dzieje się magia. Co on robi? Halo? Mogę nim jakoś sterować? O, mogę. Podążaj za mną, golemie strażniku. No i dobra, mamy golema. Zobaczymy, co potrafi. Chodź, golemie strażniku, idziemy zapolować na dziki. No chodź. Jak mu się oczy świecą, znaczy ten, taki fioletowe światło robi. Czekaj, gdzie tu były dziki? O, jest dzik. Panie golem. Wow. Strasznie powolny ten golem jest, ale daje sobie radę. Daje sobie radę. Dzik nie jest może jakimś szczególnym przeciwnikiem. O. Dzięki, panie golem, za ten, za, za poziom. Ej, ale ja mam, jestem skażony teraz. O nie. To mi się średnio podoba. To oznacza, że będę musiał najprawdopodobniej niedługo zainwestować w, wiecie, w niewolników. I będę musiał sobie stworzyć tancerza lub tancerkę. O, noc się zbliża. Dobra.
A mam takie pytanie, czy taki golem się czymś żywi? <clears throat> Powiem szczerze, nie mam pojęcia, czy coś mu trzeba do jedzonka dawać, czy nie. To jest mój pierwszy jakby golem, którego stworzyłem. Wygląda zacnie. Daje radę, bije. Troszeczkę mu poziom tylko w ogóle nie, nie wpadł, jeżeli chodzi o to, o, o, o tego dzika. Później go sobie wezmę gdzieś na wyprawę, zobaczymy, jak sobie będzie radził i czy będzie mu poziom wpadał. Mam nadzieję, że tak. Że tak to będzie wyglądało mniej więcej. A no teraz będę się powolutku żegnał. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję. Jeżeli coś wiecie więcej na temat golemów, możecie zostawić też komentarz. Znaczy w sensie napisać w komentarzu, co tam wiecie ciekawego na jego temat. A tymczasem będę uciekał. Tak więc ja Was serdecznie pozdrawiam. Miłego dzionka życzę, tudzież wieczoru, nocy. <laughs> Zależy, kiedy to oglądacie. No. Uciekam. Trzymajcie się. Cześć.